Widzowie!
Na ostatnim live'ie.
Wydropliliśmy aż dwa legendarne skiny. To są nowe skiny z koła starożytnego Egiptu.
Wow, ale kozackie.
Zobaczcie, Faraon i Kleopatra. Bardzo fajne dwa nowe skiny. I dzisiaj mamy zamiar wydropić kolejne. Brakuje nam jeszcze trzech, bo ja już tutaj patrzę. Zobaczcie, taka mumia, Horus i najlepszy chyba z możliwych Anubis. Dokładnie tak. Ale najpierw tak sobie myślę, jeszcze tutaj gdzieś była tak, oferta specjalna za 6 euro. 1200 gemów i specjalny egipski taniec. Taką animację chcielibyśmy mieć specjalnie do kompletu tutaj z naszym kołem starożytnego Egiptu.
Kozackie.
No to co, najpierw kupujemy.
Okej.
No i bardzo fajnie, zobaczcie, mamy już tutaj, mam nadzieję, że 1200 gemów też się doliczyło.
What?
Coś chyba nie tak. Dobra, ale w każdym razie mamy animację i...
Okej, dawaj jeszcze raz.
No to chyba... Ej! Chłopie, to chyba nie to!
Co? Ej,
Widziałeś tego baga, chłopie?
mamy tą emotkę?
Ej, weź ją szybciutko sprawdź. Nie wiem, czy widzieliście, ale zamiast 1200 doliczyło nam znacznie więcej gemów. Ja oczywiście zaraz sprawdzę...
Co? 5000!
Ja zaraz sprawdzę, ile kasy zniknęło nam z konta.
Jo.
Ej, to nie jest możliwe, chłopie, to nie jest możliwe.
Czekaj. Ej.
Nie mów, że nie ma. Nie mów, że nie ma.
Chłopie, zaczekaj.
Pokaż.
Ej.
Nie dali nam!
Co?
Ej, to się nie dzieje naprawdę.
Co?
Widzowie, wracamy dosłownie za momencik. Wy oczywiście nie będziecie musieli czekać, robimy małe cięcie i to szybciutko sprawdzimy.
Let's watch some crazy stuff, yo!
Widzowie, stało się coś dziwnego.
Oskamowali nas!
Dokładnie, czujemy się oskamowani, ale nie tak do końca, ponieważ zobaczcie, kupiliśmy emotkę tańca egipskiego i miało być 1200 gemów.
Kozacko.
I wiecie co? Nie dali nam 1200 gemów, nie dali nam też tej ikonki, ale dali nam 5000 gemów!
Ale jajca.
Co? What?
I drugi raz Glowmana.
Dokładnie, Glowmana już mieliśmy. Ciekawe, co by było, gdybyśmy go nie mieli.
I Rejwa.
No ale mieliśmy. Kurczę, chłopie, to się nie dzieje. Za 6 euro kupiliśmy aż 5000 gemów, czyli pakiet, który normalnie kosztuje 20 euro. Kosmos, kosmos! W takim razie mamy bardzo dużo gemów, żeby losować tutaj na kole starożytnego Egiptu.
Okej. Chłopie, ja myślę, że losowanie...
Dawaj po 3 może?
Ja myślę, że losowanie po ileś to nam odda.
No chłopie, a może nas oskamowali i nic już za to nie dostaniemy. Dobra, no nie musimy klikać, bo kliknąłeś na 3 razy. Kolejne 3 klikam ja.
No jak? A moje celowanie teraz nie działa.
Tak, właśnie, widzowie. Było bardzo, bardzo blisko Anubisa, jeśli się nie mylę. Widzowie, na ostatnim live'ie Kornel czarował językiem. Nie wiem, jak on to robił, ale za każdym razem mu się to udawało. Zresztą ci, którzy byli na live'iku, na pewno to doskonale pamiętają. Chłopie, teraz ja ci pokażę, jak to się...
Jaj. A i teraz ja nie umiem czarować jakoś.
Ej, przez to sobie nazbieramy też trochę żetoników i je będziemy sobie odkładali. Tym razem nie wydajemy, uzbieramy sobie więcej i wtedy coś fajnego wydropimy. Patrz, teraz na pewno coś dropnie. Na pewno jakaś legenda, której jeszcze nie mamy. Dobra, nie tym razem. Jakiś duplikacik. Będą żetony, będą żetony, bardzo fajnie. I dawajcie nam tą mumię, no. Dobra, kolejny duplikat. I co tym razem? Dobra, a spróbuj teraz bez czarowania. Może ostatni raz bez czarowania. Patrz, teraz dropnie. Ostatnio udawało się z czarowaniem, a teraz? Nie! Ale było tak.
No jakbym zaczarował, to pewnie by dalej poleciało i ten, i by było.
Dobra, chłopie, lecimy po dwa razy. Albo pojedynczo, albo po dwa razy. Dajcie nam Anubi. Nie, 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 nie. Dobra, na szczęście mamy...
A chyba nam się tutaj za bardzo uda.
Chłopie, na szczęście mamy bardzo dużo gemów. Zamiast 1200, jeszcze raz przypomnę, dali nam aż 5000 gemików. Chłopie, ta Kleopatra, już ją mamy, nie, co ja mówię przecież. <laughs> A jeszcze tak słabo.
Jaj.
No dobra, ale byłaby Kleopatra, byśmy dostali przynajmniej 30 żetoników. No ale trudno, trudno, trudno. Dajcie nam mumię, mumię, mumię!
Ja!
No i jest mumia, ale nie o to mi chodziło. <laughs> W dodatku duplikat.
Jeszcze.
Ale zobacz, 92 żetoniki. I co, i co, i co? Dobra, patrz, teraz ja losuję razy dwa.
Razy dwa mówisz? No razy dwa.
Razy dwa, tak, razy dwa. I teraz ja czaruję, zobacz. Bez głosu. Dobra, czarowanie mi ewidentnie nie wychodzi, czarnoksiężnikiem na pewno nie zostanę.
<laughs> A ja może zostanę.
Ale sposób Kornela na ostatnim live'ie wychodził i to bardzo fajnie wychodził. No dobra, losujemy. Ej, do tej pory nie mogę uwierzyć, że nam dali tyle gemów za friko, chłopie. Znowu to? Nie, jeszcze gorzej, jeszcze gorzej.
To nie było z Afriko.
No, zapłaciliśmy, ale tylko 6 euro. Co to ma być? Co to ma być? No, ale jakbym tak się miał przyczepiać, no to zależało mi na tym egipskim tańcu, na tej animacji. No niestety jej chyba już nam nie odblokują.
Skibidi dop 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 dop, yes, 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 yes.
No.
Jest słabe. Dała nam ofertę ze sklepu i takelo.
No, widzowie, wy widzieliście, bo cały czas to nagrywaliśmy. Coś nieprawdopodobnego. No dobra, tego już mamy chłopaczka, ale 30 żetoników. Dobra, teraz robimy taki trik. Znowu losowanie razy 3. Spróbujmy, sprawdźmy. Dajcie nam Anubisa, na nim zależy nam najbardziej.
Ja, Horus.
To był Horus, tak? Kurczę, no Horus był blisko, ale wiesz co, i tak wolałbym Anubisa. Nie chcę być pazerny, ale dajcie nam coś, dajcie nam coś. I co? I co? I Horus! Chłopie, twoje czarowanie ewidentnie tym razem wyszło.
Widzisz, jak zaczarowałem? Ej, ty teraz muszę tak robić.
Dobra, dawaj, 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 jeszcze tutaj.
Dobra, lecimy.
Ej, pewnie tak się to skończy, że to, co nam dali, to i tak wydamy. No nie, no tego to już mamy, tego to już mamy.
Okej. <laughs> Ja, po raz trzeci w tym odcinku.
Dokładnie.
Masakra.
No dobra, spróbujmy sobie jeszcze razy dwa.
Tum, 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 tum.
I co? I co? I co? I co? I jajco.
Ej, ale krótkie losowanie w ogóle.
No jakoś tak wyjątkowo krótkie, nie? No kurczak, którego już mamy 1500, 100, 900 razy. No ale dobra, chłopie, ile razy tym razem? 3?
Cześć.
Wtedy nam padło na losowaniu, gdzie zaznaczyliśmy 3 zakręcenia, więc może i tym razem. Dobra, przynajmniej nie trzeba tyle razy klikać, chociaż ja zawsze mam wrażenie, że jak robimy to pojedynczo, to dropi się coś lepszego, wiesz? Albo po prostu częściej.
Nie.
Prawie Horusik, no ale dobra. Czyli jeden legendarny już dzisiaj wpadł.
Ajajaj. Dawaj, losujemy po jednym teraz.
Dobra, pojedynczo. Więcej klikania, ale więcej zabawy. I nic.
Nawet blisko Horusa nie było.
Dobra. Dajcie nam tą mumię wreszcie! Nie tą, nie tą!
A wiem, jak teraz by wylosowało Anubisa.
No coś się chyba nie zapowiada. Nie no. Tym razem o dwa pola. To dawaj jeszcze raz pojedynczo.
Okej, super.
Tym razem się uda i się udało jak.
Ja.
No dobra, w takim razie lecimy, słuchajcie, wybieramy naszego nowego skina, którego udało nam się wydropić, czyli właśnie Horusa.
Horus. Uuu. Ej, ładny nawet.
Sprawdźmy, jak on sobie radzi, sprawdźmy, czy może ma jakieś superaśne moce.
O, floor flip.
Może być ciekawie.
Ja też chyba nie wskakuję na młota.
Tak, no Kornel ostatnio ma taką zajawkę z wskakiwaniem na młota, ale myślę, że to chyba nie tutaj, nie tutaj.
Chłopie, ale przecież tu jest tylko te wskakiwanie na młota.
Nie, nie, chodzi mi o to, że nie tym razem, nie tym razem.
Okej. Chłopie jest...
Ej, co ty mnie tak dogoniłeś, chłopie? Co to miało być? Dobra, kto będzie pierwszy? Ja czy ty? Zaraz to sprawdzimy.
<laughs> Myślę, że ja.
Nie, ja właśnie spadłem! Co to było?
Ha, czyli ja będę pierwszy.
Jeszcze nie mów hop! Haha, gonię go!
Będę pierwszy i tak.
A ja drugi. No dobra, w takim razie przewijamy planszę i widzimy się w kolejnej rundzie. O, ho, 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 chłopie.
A, o, ho, chłopie, speedrun.
Powodzenia, bo tutaj powodzenie na pewno się nam przyda.
Dawaj, lecimy! Ty, Cristiano Ronaldo!
Nie, ja już dostałem jakimś młotem.
Ja! Ja już też dostałem. Ajajaj, co to było? A ja chyba nie przejdę.
Dobra, biegnę, biegnę. Dobra, ja jestem gdzieś z przodu. Mimo że dostałem tym młotem, to jednak w ostatniej chwili coś tam jeszcze mi pykło.
Chłopie, ja tu przejdę i tak też.
Nie no, jasne, że przejdziesz. Finał jest nasz.
Chłopie, lecę. Chłopie. <laughs> To jest złe.
Dobra, ja doszedłem do mety jako pierwszy.
Jaj.
Chłopie, musisz się pośpieszyć ewidentnie, bo tam już kilku czeka.
Jaj.
Ale cię zbulowało, to się nie może wydarzyć.
Ej, chłopie, serio. Ej, serio, ja przegram na mojej prawie ulubionej planszy.
Patrz, biegną, biegną, ale czy to będziesz kolejnym, który się dostanie?
Nie będę ostatni! <laughs> Ostatni!
Widzowie, Kornel ewidentnie nie popisał się w tej planszy, ale rzutem na taśmę dostał się, więc bardzo, bardzo fajnie.
Ja. Ale jajca! Co? Jungle Run! Chyba nigdy takiej planszy nie miałem na finał jednej.
A ja chyba kiedyś miałem. No ciekawy finał to na pewno. Nie! Nie! Widzieliście, widzowie, widzieliście, jak mnie zbulował? A to cwaniaczek mały. Chłopie, zaraz wiesz, że karma wraca, wiesz, że karma wraca.
No już chyba tutaj zbytnio nie wróci.
No nie wiem, jeszcze możesz spaść. Ojej, ja prawie też spadłem. O, chłopie.
No już niestety nie mogę skończyć.
Jestem tuż za tobą, jestem tuż za tobą. Czujesz mój oddech na plecach?
Nie! Ło!
I baby tak! I kto wygra? I kto jest najlepszy? I kto? I kto? La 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 la. <laughs> Chłopie, zrobiłeś to tylko dlatego, że chciałem się na koniec jeszcze ucieszyć, a tu mnie chłop wyprzedził. No ale dobrze, Kornel w takim razie wygrał i widzimy się w kolejnej rundzie. Widzowie, wpadliśmy na pomysł, żeby może jeszcze sobie troszeczkę tutaj polosować. To koło starożytnego Egiptu. Kolejną rundę zrobimy dopiero wtedy, gdy wydropimy sobie albo Horusa, albo... Nie, Horusa już mamy, co ja mówię?
No.
Brakuje nam Anubisa i Mumię, dokładnie tak.
Albo mumia, albo Anubisa.
Także losujemy sobie pojedynczo. Może tym razem... Nie, nie, tak! Pięknie! Mumia, którą chcieliśmy od zawsze wydropić, także przechodzimy sobie w takim razie do kolejnej rundy i widzimy się w pierwszej planszy. No i dobrze, zaraz zobaczymy, chłopie, czy tym razem pójdzie mi tak dobrze jak ostatnio.
Okej, piwa, kwas. Lecimy.
W ogóle jak to się, widzowie, stało, że ten mały cwaniaczek wyprzedził mnie pod sam koniec poprzedniej planszy? To się nie mogło wydarzyć. Ja zamiast się... <laughs> Widziałem, jak odpadłeś, chłopie.
Co? Ej, to było nie fair!
Nie wiem, jak to się stało, nie wiem, jak to się stało. Dobra, ja lecę, lecę, lecę.
Ej, ta mumia chyba nie daje szczęścia, tylko daje nieszczęście.
Ej, może ona jest jakaś bardziej śliska? Bo ja widziałem, jak ty spadłeś, to było mega dziwne. Dobra, ja lecę pierwszy.
No, chłopie po prostu skoczyłem w ścianę. A, bo i tak dziwne też.
Dobra, na razie jestem cały czas na przodzie, więc jest dobrze.
Ja. Ta mumia w ogóle nie daje szczęścia.
Młotem, chłopie, dostałem, ale chyba i tak będę pierwszy. I tak będę pierwszy.
Ronaldo sy!
I wchodzę, i wchodzę. Właśnie wlazłem, dobra, jestem.
A jestem trzeci.
Nie ma tragedii, całkiem dobrze. A my, widzowie, widzimy się oczywiście w kolejnej planszy. Przewijamy to. Ho, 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 ho.
Nie, dlaczego zawsze muszą być te plansze?
Tak, tak, tak. Ciekawe, czy będziemy w tej samej drużynie. Pomarańczowy.
Niebieski.
O, chłopie.
Jak zwykle, nie no. Nie.
Dobra, zobaczymy, komu tutaj szczęście bardziej dopiszę.
Chyba już tutaj zabieram piłkę, bo zaraz moi sobie strzelą samobuja.
Zobaczymy, zobaczymy, chłopie. Patrz, pierwsza brameczka. Nie trafiłem, co jest?
Nie, no jest. No i patrz, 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 już
Pomarańczowi, 1-0. Dobrze jest.
bezpańska piłka tam jest. Takie.
Chłopie.
Dawać, dawać, nie, jest, nie, jest, jest, jest!
Nie!
Loser!
Loser! You're a loser!
Nie! Patrz, biją nas. Nikt nie stoi na bramce, no o co chodzi?
Tak! 2-1.
Nie! Jest.
Dobra, chłopie, nie ma co tutaj rozpaczać.
Okej, ja idę.
Nie! Nie zdążę tego obronić! Piłka wpadnie!
Nie!
Jest!
I ja jeszcze spadłem gdzieś tam na dół. A dobra, ale pomarańczowi i tak 3 do 2.
Jest!
3 do 3, co jest?
Dobrze! Jest! 4 do 3!
Nie, to się nie może wydarzyć. Patrz, zaraz będzie... Nie, 5 do 3, co jest? Ej, chłopie. Macie tutaj, widzę, dobrych zawodników. Dobra, ale ja właśnie wam wbiję kolejną. Patrz, patrz, patrz. Będzie czwarta brameczka, będzie czwarta...
Nie, nie.
Tak, tak, wpada. Jest, chłopie.
Ajajaj. Mówię. Nie będzie już piątej. Na pewno nie będzie.
<laughs> 15 sekund. Ale wybił chłop. Widziałeś to?
Ale wybiłem pięknie.
Nie, nie, jeszcze nam wpadnie jedna. Nie, ja muszę to obronić. Nie ma szans.
<laughs> Ale easy.
I jeszcze kolejna, siódma.
Na koniec spadam.
Sekunda. Widzowie, 7 do 4. No niestety drużyna niebieskich była po prostu lepsza. I okej, na finał tutaj mamy Hot Wheelsową planszę. Bardzo fajnie, bardzo fajnie.
Ile razy ja już to miałem na finał?
No, często. Ona ostatnio bardzo często wypada jako druga albo trzecia plansza. W sumie odkąd pojawiła się jako nowa, to cały czas ją tutaj twórcy losują, no często, bardzo często. Lecisz, chłopie, lecisz, musisz wygrać ten finał. Go, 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 dobrze.
Chłopie, lecę, lecę, będę.
No, wiesz, właśnie w tej planszy zauważyłem, że bardzo ważne jest to, jak w niej zaczniesz. Jak już zaczniesz dobrze, to oczywiście są bardzo duże szanse na to, żeby przejść ją jako pierwszym. I zobaczymy, zobaczymy, chłopie, daj z siebie wszystko. Ej, dobrze, dobrze. No, na razie powiem ci, dobrze ci idzie.
Pyk, pyk. Chłopie, przejedź.
Przy okazji pozdrawiamy naszego widza, który na live'ie ostatnio jechał cały czas tyłem. Fajny trik, fajny trik, musimy się go chyba nauczyć. Ale to nie teraz, nie teraz, teraz po prostu musimy wygrać.
Chłopie, to po prostu trzeba wejść w barierkę, nie?
Pewnie tak, ale teraz po prostu musimy wygrać. No i easy.
Ej,
No i dobrze, czyli co, kolejne losowanie nas czeka już za chwilę, a tym razem kolejna druga już w tym odcinku koronka ląduje na twoim koncie. Okej, widzowie, w takim razie jesteśmy ponownie. Zobaczcie, mamy jeszcze jedną ofertę, tym razem za dosłownie 1 euro, czyli chyba niecałe 5 zł, symboliczne 5 zł.
ja.
I powiem wam szczerze, jestem ciekawy, co tutaj możemy wydropić, bo to jest oferta rzadkie lub lepsze, czyli dokładnie to za 90 gemów, a aż 4 losowania.
Razy 5.
A nie, 5, przepraszam. Wartość razy 4, a 5 kart. Oferta specjalnie stworzona chyba dla nas. Próbujemy to. I dobra widzowie, jesteśmy z powrotem, sprawdźmy, co nam tutaj wydropi. Czy będzie jakaś legenda? No na razie...
No, chyba legendy niestety nie będzie.
Słuchaj, nie ma tragedii, to jest tylko 1 euro.
No.
Sprawdźmy, na razie dwa duplikaciki, jeszcze 3 razy, jeszcze 3 razy.
Banan był blisko.
Był blisko, ale i tak mamy już banana, mamy też bzyka, mamy dosłownie... Ej, bo my chyba z tych skinów mamy tak naprawdę już większość. Tego chyba też mamy. No co jest, chłopie?
I ostatnie. Ostatnie.
Ej, ale wiesz, co sobie pomyślałem?
Nie ma.
Pomyślałem sobie, że jeżeli nam dali same duplikaty, to zobacz. 15, 8, 8, 15 i 8. Ile żetonów za 1 euro? Dobra, ale w takim razie wracamy do naszego koła starożytnego Egiptu. Losujemy sobie ponownie.
Nie. Dobra, losujemy. Jak się bawić, to się bawić. Jedyny plus tego losowania jest zawsze to, że zbieramy żetony, które też nie są tanie. Na przykład tutaj 30, że... Aha, 30. Chyba 8. Albo 3!
No, związałam się już.
Ajajajajajajaj.
Chłopie.
Dobra, wiesz co? Zakładamy sobie teraz ostatnie dwa losowanka. Dawaj, chłopie.
Nie możemy się <laughs> powstrzymać, dosłownie.
Wiesz co, bo chodzi o to, że im dalej już zaszliśmy, tym bardziej chcemy go wydropić, no i widzisz, jak to wygląda, nie?
No super. <laughs> Nawet się pomyliłem, chłopie, i tam.
Kolejny duplikat, ale tym razem za 15 żetoników.
Lecimy.
Patrz, teraz się uda. Anubis będzie nasz!
No już cię będzie dasz.
No był gdzieś tam z tyłu, daleko w lesie.
Okej, chyba się poddajemy, co?
Nie, no tak blisko. Ale się tam z nami bawi ten Anubis. Dobra, ale jesteśmy już blisko celu. Ja coś tak czuję, że on w końcu się tutaj wydropi, chłopie. No pięknie, pięknie, no.
Nie. Kleopatra to w ogóle jest niemożliwe.
Dawaj, losujemy. No już i tak nam nie zostało zbyt wiele.
No to.
Więc widzowie, specjalnie, specjalnie dla was lecimy już do zera z klejnotami. Mieliśmy 9000 chyba ponad na początku, no niestety nie uda się najprawdopodobniej, ale robiliśmy dla was co mogliśmy.
Ja. Jedyny Anubis, no przepadnie.
Chłopie, to się musi w końcu udać, no.
Ajajajajaj, nie, ale tak blisko znowu, no.
O nie.
Pomachał nam tylko chłopie. Patrz, ostatnia próba. Jeśli nie tym razem, to już niestety się nie uda. Widzowie, trzymamy naprawdę mocno kciuki teraz.
A mamy jeszcze 4 dni, spokojnie.
Tak, dokładnie.
Na luziku.
Może na live'iku się uda to wydropić. Widzę, że dzisiaj się niestety nie udało, ale nie ma się co załamywać.
Ajajaj.
Słuchajcie, to są tylko gemiki.
Poddajemy się.
Przypominam, że te 5000 gemów wydropiliśmy za 6 euro, więc no to jest bardzo fajna oferta. Widzowie, jak widzicie, nie udało nam się wydropić Anubisa, ale próbowaliśmy. Mieliśmy aż 9000 gemów na samym początku. To robi wrażenie, ale no niestety nie udało się.
Spadło do 10.
Spadło do 10 gemików. No tak się też czasami dzieje. Mamy nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. No i widzimy się na kolejnym odcinku lub kolejnym live'iku. Trzymajcie się, cześć!